Witam, z tej strony Nero, a to jest ostatni odcinek naszej serii Zagrajmy w Mega Man 6. Dokładnie tak, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Wily Stage 3, dokładnie tak. Okej, tak więc ciśniemy sobie, mamy w wodzie. O boy, okej, dobra, mnie <laughs> wypierniczyło do góry. Te wiatraki są zdradzieckie, ponieważ te wiatraki są w pobliżu kolcy. Bo jak żeby kurde inaczej. Dlaczego miało być inaczej aktualnie? Okej, dobra. Musiałem przetestować, jak bardzo mnie wybije do góry, żebym mógł zobaczyć, czy kurde jestem bezpieczny, że tak powiem, jeśli chodzi o drogę powrotną. Właśnie dobrą sprawę tego i tanka nie potrzebowałem, ale tak. Dobra. Amunicja, to jest dobra rzecz. Okej, HP tam są. O fuck. Okej. <laughs> Ładnie, pięknie. <laughs> Kurde, było grubo, nie powiem, nie powiem. Dobra. Okej. Okej, ładnie, pięknie. Jet Mega Man. Sobie ciśniemy do góry po drabinkach. No i moi drodzy, ten teleporter pewnie wam już coś mówi. Dokładnie tak, moi drodzy, rewanże. Rewanże, rewanże. Nie pamiętam, kto jest gdzie, jak to zwykle bywa, ale chciałbym się dostać w sumie tam na górę, bo czemu by nie? Kim ty jesteś? Okej, Yamato Man. What's up, bitch? Świetnie. <laughs> Kurde, kurde molno. Jaka była twoja słabość? <laughs> Ja tak serio teraz mówię. To było... Nie. Silver Tomahawk, tak? O Boże święty, przestań skakać jak dzban. Tak, to jest twoja słabość. Chyba nienawidzę, nienawidzę cię. <laughs> Wiedz o tym. Okej. <laughs> Okay. Dobra, jak zwykle moja pamięć do słabości. Jak są, dochodzi co do czego, jak są rewanże, to ja później mam takie, ej, pff, a jaka to była twoja słabość, typie? <laughs> Dobra, Blizzard Attack. Pa, pa, para, pa, pa. Dobry motyw. Okej. Come and get some, kurde typie. Dobra, ładnie, pięknie. Okej, dobrze. O fuck. Dobra, ładnie. Chyba no damage. Jejo. Okej, kto tam będzie następny?
O, Nightman. Okej. Witam bardzo serdecznie. <laughs> Ten już tam, kurde, zrobił zamach na mnie, przysięgam. To. Ale typie, wepal gumę. Jak naprawdę. O, dobrze, tym razem nie chcesz się przytulać, tak? <laughs> Tym razem stał w miejscu skubany, nie chciał się przytulać. Okej, co i lepiej. To i lepiej. Okej, Centaurman. W pożądalu. Oho, już se zniknął, tak? Już się, kurde, tepa. Już się bawi, kurde, w Slendera, czy Bóg wie w co takiego. Okej, dobra, tylko o właśnie. Okej. Ładnie, pięknie. Okej, ezy. Ezy, ezy. Dobrze. Okej, mamy ciebie, Windmanie. Dobrze. Dobrze, twoja słabość to jest Centaur Flash, tak? O fuck. Tak, to jest twoja słabość. O fuck. <laughs> Za pomocą tej broni w sumie trudniej się go pokonuje. Zresztą raz zużyłem chyba w momencie, kiedy miał klatkę śmiertelności, przez to właśnie już straciłem tą broń, whatever. O fuck. Okej. <laughs> Ładnie. Dobrze. Jest git good, nie powiem. Okej. Okej. Tomahawk Man, what's up? Dobra, ten już do mnie kuźwa skacze oczywiście, bo kurde, czemu miałby robić inaczej? To sobie szybki wślizg taktyczny. O fuck. No, ten się już niestety chce przytulać, ten jak kurwa zwykle. O fuck. Świetnie. Już straciłem tą kurwa. O fuck. O fuck. Okej. <laughs> Ładnie, pięknie. Dobrze. Flamen? Tak. Jej. Czy nie żebym miał idealne 50% na to, żeby <laughs> zgadnąć, kim on teraz będzie, znaczy kto to teraz będzie, tak? Tutaj, ale to już tam mniejsza z tym. Windstorm. Dobra. Odaję. Okej. Ładnie, pięknie. Słuchasz się, to mi się podoba, okej. Dobra. <laughs> Dobry Flamen. Bardzo dobry Flamen. Okej. <laughs> No i został nam ostatni, <clears throat> czyli Blizzardman. Okej, tak więc.
O, pff. Dobra, <laughs> ja już do mnie spin dashuje, przysięgam. <laughs> Ale hopie. O co ci kurna chodzi? O fuck. We mnie z tą zimą, kurde. Okej. <laughs> Okay. Ładnie, pięknie, dobra. Rozpierniczony, tak więc lecimy sobie teraz tutaj. <clears throat> Okej, to był cały Wily Stage, dokładnie tak. Więc ładnie, pięknie, moi drodzy. Tak więc, kurde, ostatni Wily Stage, dokładnie tak. Okej. Para, pa, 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 pa. <laughs> Cisnąłem w lewo. <laughs> Ale gra miała wyjebane. No kurde mol, no. Dobra, mamy maszynkę z metami, którą już znamy i znamy? <laughs> Raczej jej nie szanuję, okej? Nie wiem, czemu miałbym ją szanować. Meciska jedne. O, brawo, brawo, świetnie. Dobra. Rip, czy coś. O, Eddie, co dla mnie masz? I tank. No, choć go nie potrzebuję, tak dzięki, Eddie. Dzięki, dzięki. No dobra, dobra, dobra. Wyciśniemy sobie. Jak najbardziej sobie ciśniemy. Okej. O tak, ten motyw, ten motyw, ten motyw, lecimy. Dobra, ta pierwsza, że tak powiem, faza jest... Jej słabością jest Buster, o, powiem w taki sposób, dokładnie tak, więc dokładnie tak. Tutaj obędzie się bez jakichś specjalistycznych broni, przynajmniej póki co, o właśnie. Póki co, ponieważ teraz mamy... O, cześć Wowie! <laughs> Mamy teraz drugą fazę, w której będzie potrzebny nam Night Crash. Okej. Ten już jest bardziej szalony, czasami potrafi skakać bardzo dziko i tutaj jego pociski dosłownie celują w nas, więc... Kurwa, prawo. Więc tak. Okej. Czy w naszą ostatnią pozycję, może powiem w taki sposób, jaką ta maszynka sobie zapamięta. Okej, ładnie. Okej, i teraz bierzemy sobie broń Silver Tomahawk. O, właśnie tak. No i mamy już zwykłą, standardową Wily kapsułę, która jest standardem już od jakiegoś czasu. Dokładnie tak. Okej, dobra. Mega Man, nie skoczyłeś. Chciałem powiedzieć Sonic. <laughs> Nie wiem czemu. Tutaj to niebieskie, to niebieskie, dobra, i tank na wszelki wypadek.
Nie chciałem tego robić. Dobra, zapominam, że tutaj, żeby wybrać broń, trzeba naciskać na skok, a nie na start. To jest coś, o czym zapominam często i gęsto. O właśnie. <laughs> Świetnie. Okej. Dead. RIP. Koniec, moi drodzy. <laughs> Więc tak, no bardzo, bardzo prościutko. Nareszcie Mega Man wziął sznurek i w końcu on to zrobił. Linę znaczy się. Wily za kratkami. W końcu triumfujący Mega Man aresztował notorycznego doktora Wily'ego i postawił go przed sądem. Skazany na więzienie za swoje zbrodnie. Doktor Wily teraz rządzi za więziennymi kratami. Wreszcie zapanował pokój na świecie. Moi drodzy, wow, nareszcie <laughs> Mega Man po tylu częściach to zrobił. W końcu doktor Wily trafił do więzienia, moi drodzy, tak więc hej, wydawałoby się, że w końcu pokój zapanował na świecie i mój Boże, uwielbiam te napisy, uwielbiam to, jak pokazują Robotmasterów zawsze w tych napisach. Mega Man 6 to jest prześwietna gra, jedna z moich najulubieńszych gier z tej świetnej serii. Polecam zagrać każdemu. Może troszeczkę jest za łatwa, ale zarazem come the fuck on, jest to świetna gra. Zagrajcie w nią, jeśli jeszcze nie zagraliście. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tejże serii, tegoż odcinka. Dokładnie tak. No i cóż, do zobaczenia do następnych serii. See ya!